Siemanko, ja jestem Dexsi i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przedstawię Wam tłumaczenie map w Brawl Stars z Gem Graba. Jeśli po tym odcinkiem dobijemy trzy tysiące łapek w górę, to zrobię tłumaczenie map z Showdowna. I jeszcze chciałbym Wam na wstępie powiedzieć, że e, ogólnie zaczynam montować na komputerze, wcześniej montowałem na telefonie i teraz montuję w komputerze w Adobe Premiere Pro, więc możecie zauważyć małą różnicę, mam nadzieję, że lepszą różnicę. I co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania tego materiału. Ogólnie jeszcze na samym wstępie chciałem Was bardzo przeprosić za błąd w wymowach niektórych angielskich wyrazów, ale nie jestem jakiś świetny z angielskiego, więc prosiłbym, abyście po prostu przymrużyli na to oko. Więc okej, pierwszą mapą, którą sobie przetłumaczymy, jest Hard Rock Mine. Na polski oznacza to kopalnia ciężkiej skały. Nie mam pojęcia, skąd pomysł na tą nazwę, ale lecimy do następnej mapy, którą jest Crystal Churn. Na polski oznacza to oczywiście kryształowa jaskinia. Ta nazwa mogła się wziąć stąd, że na tej mapie jest sporo takich małych kryształowych bloków. Idziemy teraz, teraz do kolejnej mapy o nazwie Death Cap Cave, co na polski oznacza jaskinia śmierci. Nie ukrywam, że jest to trochę mroczna nazwa. Tutaj również nie wiem, skąd wzięła się, ale może dlatego, że po prostu na tej mapie często się ginie. Następną mapą jest Stone Fort, co na polski oznacza oczywiście kamienny fort. Nazwa ta najprawdopodobniej wzięła się od tego, że na tej mapie jest dużo bloków kamienia. Kolejną mapą jest Undermine. Na polski oznacza to najprawdopodobniej pod kopalnią. Już szóstą mapą na dziś jest Deep Siege, co na polski oznacza głębokie oblężenie. Nie mam po, po raz drugi nie mam pojęcia, skąd oni biorą te nazwy, ale te nazwy naprawdę są trochę dziwne. Lecimy do następnej mapy, a jest nią Chill Cave. Chill Cave na polski oznacza chłodna jaskinia. Kolejną mapą jest Flooded Mine. Na polski oznacza to zalana kopalnia, a to dlatego, że po prostu mamy na tej mapie trochę wody. Już dziewiątą mapą w tym odcinku jest Diamond Dust. Na polski ta mapa znaczy płyt diamentowy. Możliwe, że ta mapa tak się nazywa, bo są na niej trochę, jest na niej trochę bloków diamentów, czy tam kryształów, nie wiem, co to jest. Kolejną mapą jest Four Squared. Dosłownie oznacza to cztery do kwadratu, ale twórcom chyba chodziło o cztery kwadraty. Nazwa tej mapy wzięła się od tego, że po prostu na tej mapie jest dużo takich kwadratów, możecie się przyjrzeć, na pewno znajdziecie kilka kwadratów. Następną mapą jest Bouncing Echo, co na polski oznacza odbijające się echo. Naprawdę nie wiem, skąd oni czerpali pomysły na nazwy do tych map, ale te nazwy stają się coraz bardziej dziwniejsze. Przed, przed, przed ostatnią mapą na dziś jest Escape Wall City. Na polskie imię tej mapy to Prędkość Ucieczki. Nazwa tej mapy... Yy, Nazwa tej mapy wzięła się od tego, że są tutaj wyrzutnie, dzięki którym można bardzo prędko uciec, na przykład z gemami. Kolejną mapą jest Double Swash. Na polski oznacza to podwójny szum. Ta nazwa mogła się wziąć od tego, że na tej mapie są dwa takie duże krzaki, wiecie, dwa podwójny E, wiecie o co chodzi. Przedostatnią mapą w dzisiejszym odcinku jest Cell Division. Imię tej mapy po polsku e, to podział komórek. Taka nazwa, a nie inna, ponieważ na tej mapie są takie podzielone komórki. E, wiecie, no po prostu są takie różne, można powiedzieć, podzielone e, obszary, czyli inaczej komórki. Jeśli dotrwałeś do tego lub do, do, jeśli dotrwałeś lub dotrwałaś do tego momentu, to napisz diament, a ja przypnę, przypnę ci serduszko. Lecimy teraz do ostatniej mapy w tym filmie, a jest nią Springtrap. Na polski oznacza to oczywiście sprężynowa pułapka, a to dlatego, że na tej mapie, e, gdy wejdzie się na jedną z wyrzutni, to wyrzuca nas na, ta wyrzutnia na środek, a na środku bardzo, ale to bardzo łatwo można zginąć, więc dlatego nazwali to pułapką. I ogólnie to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, aby wbić te trzy tysiące łapek w górę i wtedy zrobię odcinek o tłumaczeniu map z Showdowna. Wydaje mi się, że mapy z Showdowna będą trochę ciekawsze, bo no po prostu mapy z Showdowna wydaje mi się, że są większe, ciekawsze i mogą mieć dużo ciekawsze nazwy. A tymczasem ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie do następnego odcinka i cześć!